Hej, hej, kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Zaczynamy zabawę z Waszymi zdrapkami. Cała paczka ekstra linii i cała paczka Fortuny 7. Na wstępie dziękuję każdemu, każdemu, każdemu z osobna za wzięcie udziału w mojej zabawie. Kanałom zdrapkowym, widzom bardzo, bardzo dziękuję. Już myślałam, szczerze mówiąc, że zabawa nie dojdzie do skutku, ale się udało. Dorotka DotiK ostatnie zdrapki Fortuny zgarnęła. Bardzo Ci, kochana, dziękuję i Wam wszystkim dziękuję za to, że ta zabawa się odbywa. 5 odcinków, w każdym 5 linii, 5 fortun. Wygrywają dwie osoby po jednej na paczkę. Osoby, w której zdrapce będzie najwyższa wygrana. W przypadku remisu będzie losowanie. Nagroda to połowa kwoty z wydrapanej, połowa kwoty, jaką wydrapiemy w paczce, i zrealizowana nagroda jest przelewem. Przelewem na konto zwycięzcy. Tak jest, przelew. Przelew wchodzi w grę. Także co? Podzielone są zdrapki. Zaczniemy sobie od tego zestawu. Nie podglądałam, także zobaczymy na bieżąco, kto, że tak powiem, wystąpi. I zaczniemy od linii z numerem 4 i jest to zdrapeczka Marii Marii. Martinko, trzymam kciuki, na kanały zdrapkowe zapraszam. Wszystkie będą od razu oznaczone, jak zawsze w pierwszym odcinku. Martinka ma kanał, także zapraszam. Zobaczymy, czy coś będzie. Jak będę pomijać, to przepraszam. Popcorn. Na te wszystkie linie wydrapane do połowy, to w jednej mamy ułożoną już linię. Nie będę mówić, który numer, kurczę, co i jak i u kogo. Nawet nie wiem, w którym odcinku ta zdrapka się pojawi. Ok. Zobaczymy, czy będą standardowe zwroty, czy coś lepszego. Klucz. Jest klucz. Paczkę linii już kupiłam szybciej, zanim w ogóle te zdrapki zostały zarezerwowane i opłacone, dlatego że nawet nie wiedziałam, zaczynając tą zabawę, że te linie już są ciężkie do zdobycia, że ciężko je kupić i że będzie wznowienie, także udało się. Czapa, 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 czapa. Tu mamy czapę. Łódź. Jest łódź, łódź. Coś albo ta warstwa nie taka zleżałe, albo już mój drapak nie trybi. Słoń.
Słoń, słoń, słoń. Ok, chyba tyle. Arbuzik. Arbuzik, arbuzik. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Księżyc jest tu. I że nie przyśniecie. Ostatni jest ptaszek. Kurczę, chyba nic nam to nie da. Chyba że coś pominęłam. Sprawdźmy sobie kontrolne. No niestety są różne. Czwóreczka, linię, zapisuję, kurczę, 0. No nieładnie, nieładnie lotto. Od razu jak pustak to wyrzucam, żeby nie zbierać. Fortuna 7 z numerem 22 i jest to zdrapeczka Reginy. Trzymaj, kochana, kciuki. No tu nie wiemy. Żadnych pewniaków nie ma. Szukamy portfela. <clears throat> Przepraszam, siódemki jeszcze kaszel mam, no niestety. Jest karta, podkowa, awokado, kawa. No ja w ogóle nie lubię tego numeru. Zegar, <laughs> klips. Jeżeli go drapię, to tylko jak po prostu jest on mi podany. Balsam, perła, wiśnia, arbuz, słońce, gwiazda, palma, diamenty, kwiat, korona i plecak. No niestety, Reginko, ale masz jeszcze zdrapek C, G. No wiadomo, jakieś wygrane być muszą, ale jakie? No tego jeszcze nie wiemy. Ok, tą zdrapeczkę wyrzucam, ja tu sobie już postawiłam śmietnik. Ekstra linię z numerem 15 i jest to zdrapeczka Natko Drapiemy. Natalko, trzymam kciuki. Natalka drapie zdrapki, także zapraszam na jej kanał. Zgarnęła dwie ostatnie ekstra linie, bo już też wisiały. Okulary, okulary, okulary. Zobaczymy, może tu coś będzie w tej 15. Cytrynka. Nie widzę. Popcorn. Jest tu popcorn. Tu. I chyba tyle. Rower. Czy gdzieś jest rower? Jest tutaj. Ok. Parasol. Parasol, parasol. Tutaj widzę. Tu jest, tu jest. Ok. Motylek. Jest motylek. Jest tutaj. Kurczę. Oprócz motylków jest syf, no ale to wiadomo. Jak przy zdrapkach, nie?
Rolki. Tu są rolki. I chyba tylko tyle. Tęcza. Tęczę widziałam. Tu jest tęcza. Tu jest, tu. Kolejny symbol, biedronka. Czy gdzieś jest biedronka? Nie widzę. No słabo, słabo. Balony, balony chyba widziałam. Tak, tu są balony. Aż jedne. Czapa. Czapy nie widziałam, słuchajcie. Nie widzę. No bida. I moneta też nie widziałam. Sprawdźmy sobie kontrolne. Chyba coś pomyliłam. No nie, jest pustak. Kurza twarz. Ale jeszcze masz, Natalko, jedną zdrapkę. Zapisujemy tu nieszczęsne 0 pod 15. No nieładnie, no nieładnie. Linie wędrują do kosza. No jak to z zdrapkami, jak to z lotto. Fortuna z numerem 6 i jest to zdrapeczka naszej Iwonki, brunetki. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za udział. Trzymam kciuki na kanał Iwonki. Zapraszam. Iwonka drapie zdrapki. Mamy palmę, cytrynę, kwiat, wiśnie, ananasa, balsam, arbuz, chmury, rower, podkowa, perła, kawa, korona, piłka, plecak, klips, słońce, zegar, diamenty i narty. No, żeby ten pierwszy odcinek nie był na pusto. CLM kontrolne. No nieładnie, nieładnie. <clears throat> Przepraszam za moje chrypienie, chrząkanie. Nie wiem, kiedy ja się wyleczę. Ekstra linie z numerem 21. Biak Beatki. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za udział. Zresztą po raz kolejny. Bardzo się cieszę, że wzięłaś udział w zabawie. Rolek nie widzę. Dzwon. Czy gdzieś jest dzwon? Tak, tutaj mamy dzwon. Leżak. Jest leżak. Tu mamy leżak. Ok, chyba tyle. Motylek. Tu jest motylek. Skromnie, ale jest. Piłka. Piłka, piłka. No ubogo z tymi symbolami. Korona. Korona, korona. Ok. Rower. Rower, rower. Jest rower. Jeden, drugi. No, rowerków dali. Żeby to się jeszcze na wygrane przełożyło, to by było naprawdę super. Diamencior.
Tu jest diament. Tu, tu, tu. Ok. Biedronka, jest linia, super. Brawo, brawo, Beatko, za trafny wybór. Oczko numer 21. Już się spisało. Podkowa. Kurczę, tu jest podkowa. Tu, wszystko widać, mam nadzieję. Tu, tu. Ok. Przedostatni symbol ptaszek. Czy gdzieś był ptaszek? Tak. Tutaj jest ptaszek i tu. I na koniec moneta. Moneta, moneta, moneta. Tu jest moneta. Tu i tu. I ok. Sprawdzamy, mamy jedną linię. Sprawdźmy rower. Był, biedronka, była, tęcza, była. I co mamy pod tą linią? 20 zł. No i fajnie, coś ten drapak to aż ryje. Czy kontrolne są D? Tak jest, D. Brawo, brawo Beatko. Zapisujemy numer 21. 20 zł. Super. Czy dzisiejszy odcinek nie będzie na zerze? Ok. Fortuna, numerek 24. Jest to zdrapeczka Jadzi S. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za udział w zabawie. Trzymam kciuki. Szukamy portfela, szukamy siódemki, klips, chmury, plecak, awokado, kwiatek, balsam, perła, palma, diamenty, rower, korona, piłka, arbuz, biedronka, karta, wiśnie, zegar, podkowa i narty. No, GI kontrolne. Niestety 0, ale masz, Jadziu, jeszcze 3 zdrapeczki łącznie. No coś ta fortuna mi się nie podoba. Ekstra linie z numerem 12. Zdrapeczka R. Mateusz, Mateusza. Na kanał Mateusza zapraszam, bo Mateusz drapie zdrapki. Cały czas trwa u niego konkurs, także zapraszam. I lecimy. Trzymaj, Mati, kciuki. Księżyc. Słoneczko. Czy gdzieś jest słoneczko? Nie widzę. Kości. Też nie widzę, to się nie przesuwam. Jakaś no bieda. Piłka, piłka, piłka. Kulawo. Rolki. Rolki są. Ok. Dobra. Kolejny symbol rower.
No słabo, słabo. Ten numer 12. Serca też nie widzę, no totalna klapa. Leżak. Tu jest leżak, tutaj. No co jest z tym drapakiem, ludzie? Okej. Słoń. Słoń jest u góry. Jest i tu. Okej. Parasol. Czy gdzieś jest parasol? Tak, tu są parasole. Tu jeden, tu drugi, tu. Okej. Ptak. Jest ptak tu. I to tyle. Przedostatni symbol czapa. Tu jest czapa. I na koniec motyl. Tu był jeszcze leżak. Motyl, motyl. No jakoś wyjątkowo pusta. Sprawdźmy sobie kontrolne. Pustakowe. Ale masz, Mateusz, jeszcze zdrapki, także trzymam kciuki. No odcinek już 13 minut, no niestety. Szybciej się nie da. Fortuna z numerem 5 i jest to zdrapeczka Reginki. No, Reginka, trzymaj kciuki. Może tutaj. A jest plecak, cytryna, karta, korona, biedronka, gwiazda, wiśnie, perła, klips, diamenty, piłka, arbuz, kwiat, słońce, ananas, narty, rower, zegar, chmury i kawa. Nie no, tragedia. C, C, O, co? Odpowiedziałabym co, ale nie wypada. Masakra, masakra. Gdzie ty wygrany w tej fortunie? Ostatnie dwie zdrapki na dzisiaj. Ekstralnie z numerem 23. DoTiK Dorotki. Trzymam, kochana, za ciebie kciuki. Mamy ptasiura. Jest ptak, ptak. Tu jest ptak, tu. No, trochę tych ptaków nadawali. Lody. Lody, lody. Tu są lody. Okej. Balony. Balony, balony, balony. Nie widzę. Cytrynka. Jest cytrynka u góry. Okej. Piłka. Jest tu piłka. Tu. Dobra. Kolejny symbol. Czapa. Czapy nie widzę. Niestety. Diamencior. Jest diament. Tu jest diament. Łódź. Czy gdzieś była łódź? Nie widzę. Nieładnie. Słoneczko. Czy gdzieś było słoneczko? Też nie widzę. Także na bogato. Korona. Lotto w formie. Krab. Kraba tu widzę.
Jeszcze jakby wygrane się pojawiły, to by było pięknie. Rolki. Nie widzę, masakra. I na koniec kwiatek. Czy kwiatek był gdzieś? Tak, był, ale nic nam to nie daje. Sprawdźmy sobie kontrolne. E, D, C, numer 23, 0. Nie, tragedia. Tragedia. I ostatnia na dzisiaj zdrapka to jest Fortuna z numerkiem 16. Jest to zdrapeczka Beatki Biak. No, trzymaj, Beatka, kciuki. Patrzymy, czy może tu coś będzie w końcu. Jest klips, podkowa, zegar, diamenty, gwiazda, wiśnie, korona, balsam, piłka, cytryna, biedronka, chmury, kawa, narty, plecak, karta, ananas i nie ma. Po prostu katastrofa. Wygrane będą w następnych odcinkach. LM 16, niestety 0. Żadna dzisiaj fortuna nie wygrała. W ogóle nędza, bo tylko jedna zdrapka okazała się dzisiaj pełna. Ekstra linie Beatki z numerem 21 i dały 20 złotych. Ja się z Wami żegnam, bo odcinek już trochę trwa. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia w następnej części. Pa, pa, pa.